Nagrywanie filmów na YouTube'a jest idealną paralelą, idealnym przykładem na to, jak można bardzo popaść w pewien perfekcjonizm. I gdyby skategoryzować ludzi na tych, którzy żyją w totalnym chaosie i na tych, którzy są perfekcjonistami, ja osobiście czuję się być, być gdzieś mniej więcej po środku. Staram się nie popadać w tą doskonałość, która blokuje mnie na działanie, ale jednocześnie nie najlepiej czuję się w bałaganie. I tak pomyślałem sobie, że nazwa przeciętnie, nieprzeciętni jest idealnie o tym. Każdy z nas w pewnym sensie dąży do bycia lepszą wersją siebie, do ulepszania swojego życia, do zmiany nawyków żywieniowych, organizacyjnych, do zastanawiania się nad swoją motywacją, sensem, losem. I nie ma przestrzeni na to, żeby każdy z nas był w pewnym sensie nieprzeciętny, ale każdy z nas, będąc tym przeciętnym, może pozwolić sobie na to, by dowodzić jak najwyższą jakość, jakość swoich usług, jakość swojego życia, jakość relacji, jakość spędzania czasu samemu ze sobą i o tym właśnie będą te odcinki. Chciałbym Was zaprosić do serii Przeciętnie Nieprzeciętni, gdzie znowuż przygotowując się pomyślałem sobie, co ja tu Wam będę gadał, wymyślał, będę przenosił na siebie uwagę, zrobię coś w zupełnie inny sposób, odwrotny, taki, w który działa najlepiej, wtedy, kiedy ja słucham. Ten program jest skonstruowany tak, abyście to wy podrzucali mi tematy, podrzucali mi swoje wątpliwości, zostali anonimowi, ale podzielili się swoimi problemami, swoimi troskami, czymś, co mielibyście ochotę z siebie zrzucić, a uważacie, że miałoby użytek na szerszą perspektywę, perspektywę społeczną, perspektywę YouTube'ową, internetową. To co, zaczynamy? Szaleństwem byłoby usiąść teraz i czekać na wasze pytania i na tej podstawie zacząć tworzyć ten kanał. No więc muszę wyjść z pewną in- inicjatywą. Wyjść z tej przeciętności, stać się przez chwilę nieprzeciętnym, wyemitować z siebie tą energię, żeby to wszystko ruszyło. Tak mniej więcej to działa w życiu. Dlatego przygotowałem dla was serię pewnych tematów, żeby mieć o czym opowiadać i liczę na to, że wejdziemy ze sobą w interakcję. I tym pierwszym takim tematem, którym chciałbym dać punkt wyjścia do naszego wspólnie spędzonego czasu, jest e, filozofia, idea, sposób postępowania, który wykreowałem, wytworzyłem na bazie swoich doświadczeń i którego uczę dzisiaj we współpracy z przedsiębiorcami. I ta filozofia nazywa się Work-Life Sport Balance. To nie jest ten klasyczny work-life balance, o którym często czytamy, o którym jest bardzo dużo opinii pozytywnych, negatywnych. Ostatecznie każdy z nas, kiedy na chwilę się zatrzyma, stwierdza, że Jest nam potrzebna ta refleksja, żeby się zastanowić, czy nie za dużo pracuję, czy moje życie jest wystarczająco jakościowo dobre i nawet przeciwnicy tej idei, koniec końców, wchodząc w głębszą refleksję, muszą przyznać rację, że jest to potrzebne. I teraz warto jakby zaznaczyć, że work-life balance nie polega na tym, że w pracy jestem w pracy, nie myślę o życiu, a w życiu jestem poza pracą i nie myślę o pracy, bo doskonale wiemy, że mózg jest skonstruowany inaczej i myśli zupełnie odwrotnie. Najlepsze pomysły życiowe przychodzą nam wtedy, kiedy mamy coś do zrobienia, a kiedy już wreszcie nie musimy nic robić, wtedy myślimy o pracy. Work-life sport balance, idea, którą chcę Ci sprzedać, chcę się z Tobą nią podzielić, jest o czymś innym. Zobacz, skategoryzujmy na wstępie nasze życie na trzy podstawowe rzeczy. Po pierwsze work, czyli ten obszar pracy. Zobacz, jak to jest szerokie. Spędzamy tutaj mnóstwo czasu, poświęcamy większość dnia, większość życia na pracy, pomijając oczywiście sen, więc to jest bardzo szeroki obszar. I tutaj możemy o tej sferze work mówić w kategorii tego czasu operacyjnego, w kontekście e, takiej myśli koncepcyjnej, wymyślania, rozważania, przeżywania emocji i tak dalej. Wrzucam do wora wszystko, co jest związane z tą sferą work, czyli pracą w tej mojej koncepcji. Jak to wykorzystać później, pokażę Ci za chwilę. Dalej, mamy life. To, co nie zadziałało mi w trybie work-life balance, tym takim popularnym, jest to, że ten wór wydawał mi się być zbyt szeroki. Pomyślałem sobie, że lepiej byłoby skategoryzować, że strefą life w tej mojej koncepcji work-life sport balance jest to, że w nią wrzucamy wszystkie, wszystko, co jest, dotyczy ciebie wobec innych, ciebie wobec społeczeństwa, ciebie wobec najbliższych, ciebie wobec rodziny. Innymi słowy, wór o nazwie life jest ty wobec innych. I kiedy tak się nad tym zastanowimy, że jesteśmy dziś w pracy, jesteśmy dziś wobec innych, to zostaje nam ten ostatni czynnik. Pamiętaj, że w koncepcji Work-Life Sport Balance on się nazywa sport, dlatego że ja się ze sportu wywodzę. To on, ten sport, to wypalenie w sporcie też dało mi tą refleksję, która dzisiaj mnie popycha do dalszej pracy i dlaczego się tutaj dzisiaj spotykamy. Ale ten sport możesz w tej koncepcji Work-Life Sport Balance zamienić na pasję, na hobby, na ja. Bo to jest obszar ja wobec siebie. Najczęściej i najbardziej zaniedbany obszar naszego życia. Musimy załatwiać wiele rzeczy w pracy, wypruwamy się z energii, z pomysłów, robimy coś dla innych. Wracamy do domu, wypruwamy się znowu z tej energii, bo musimy załatwić wszystkie rzeczy związane z tym funkcjonującym domem, dziećmi, rodziną, znajomymi, konfliktami i tak dalej. Najmniej przestrzeni mamy dla samego siebie. I pewnym elementem dojrzałości jest właśnie dojrzeć to, Że jeśli na samym początku i na samym końcu tego koła nie zadbamy o siebie, to nic nie będzie działało. I czy my będziemy próbowali wychodzić na sport, czy my będziemy chodzili do kina, ale nie będziemy przeżywali tego w takiej uważności, w tej w takiej wrażliwości wobec samego siebie, to po prostu będzie frustrujące i może nie działać. Więc koncepcja Work-Life Sport Balance to jest właśnie próba zrównoważenia tych trzech rzeczy. Ja w pracy całym tego asortymentem, ja wobec innych i ja wobec siebie. I to wcale nie oznacza, że to musi być jeden do jeden do jeden, bo czasami zadbanie o tą sferę sport, czyli ja wobec siebie, ma tak dużą wagę, że pięć, piętnaście, trzydzieści minut poświęconych uwagi samemu sobie na to, żeby na przykład nic nie robić i spędzić czas tak, jak masz ochotę, zaważy o tym, jak będzie wyglądał cały twój dzień, całe twoje popołudnie, czy nawet cały tydzień. O tym jest właśnie koncepcja Work-Life Sport Balance. I chciałbym Cię zaprosić dzisiaj do takiego ćwiczenia jako efektu naszego spotkania na, na tym kanale, żebyś usiadł sobie z kartką papieru i najlepiej dużą, zgiętą na pół. I po lewej stronie zrobił sobie napis work, a po prawej stronie do góry life, na dole sport. I wypisał sobie wszystkie Twoje czynności z perspektywy miesiąca, które są powtarzalne i które wykonujesz na co dzień. I żebyś poprzez to ćwiczenie zdał sobie sprawę i dał ten, ten, ten Jupiter, taki uwa- spotlight, <laughs> Jupiter spotlight uważności na to, jak na co dzień funkcjonujesz, ile ciebie jest w tej obszarze pracy, ile ciebie i energii poświęcasz innym, a ile sobie, jakie czynności wykonujesz. Jeśli to ćwiczenie będzie dla ciebie, będzie ci ciężko ruszyć, to takim pytaniem pomocniczym niech będzie, co ja robię wobec innych w pracy, co ja robię wobec innych w życiu prywatnym i co ja robię wobec siebie w czasie wolnym. I teraz jest miejsce na to, żebyśmy chwilę zostali tu razem i oddał, żebym oddał Tobie głos. Chciałbym Ciebie zapytać i poprosić o to, żebyś wniósł głos do dyskusji. Co jest dla Ciebie najtrudniejsze, co Cię najbardziej zapala w kontekście tego, jak dzisiaj w życiu funkcjonujesz? Co jest dla Ciebie problemem, z czym sobie do końca nie możesz poradzić, albo z czym sobie poradziłeś i chciałbyś się z tym podzielić, żeby wnieść jakiś wątek do naszej dyskusji. Podziel się proszę ze mną w wiadomości prywatnej na LinkedInie albo w komentarzu, jeśli masz ochotę na taką transparentność, bo to będą dla mnie punkty inspiracji do kolejnych filmów. Stwórzmy społeczność, która na siebie oddziałuje i edukujmy siebie nawzajem poprzez dużą transparencję, bo wszyscy o tym mówimy. Trzeba dużo mówić o tym i edukować na temat zdrowia psychicznego, na temat samopoczucia, well-beingu, żeby to lepiej rozumieć. I właśnie ten kanał po to jest, żebyśmy wszyscy dzielili się tym, co jest dobre, nawet jeśli punktem wyjścia jest coś, co nie działa.
Okej, żeby rozwiązać problem, znaleźć rozwiązanie, trzeba mieć problem, więc powoli, poproszę Was, żebyście je wskazali. Podziel się tym, co Cię dzisiaj wkurza, co Cię zapala, co jest problemem, z czym sobie do końca nie możesz poradzić. I to już wszystko w dzisiejszym pierwszym odcinku otwierającym ten kanał. Zachęcam Cię do tego, abyś zaobserwował mój profil na LinkedInie, Radosław Kozal. E, oczywiście zachęcam Cię do tego, żebyś zasubskrybował ten kanał Work Life Sport Balance na YouTubie, e, zostawił lajka pod tym filmem i komentarz, bo tego typu aktywności są naprawdę bardzo ważne. Dziękuję Ci za poświęcony wspólnie czas. Zapraszam do refleksji, a tym bardziej do interakcji.